Ale zanim do tego przejdę, to no kilka takich informacji, bo taki mamy natłok wydarzeń, że nie sposób ich nie skomentować. Myślę, że na dwa wydarzenia warto zwrócić uwagę i to nie z ostatnich dni, tylko z ostatnich tygodni. Jedno to z wczorajszego dnia właściwie. Po pierwsze, bardzo ważnym wydarzeniem była deklaracja rosyjskiego prezydenta Putina na temat przyczyn i sprawców II wojny światowej. Otóż Putin powiedział, że wydarzeniem, które otworzyło drogę do II wojny światowej, był Pakt monachijski z 1938 roku, w związku z czym Polska, chociaż nie uczestniczyła w podpisaniu Paktu monachijskiego, bo uczestniczyła Francja, Wielka Brytania, Niemcy i Włochy, no to jest, że tak powiem, współwinna temu. Dlaczego Pakt monachijski? To oczywiście nieprawda, dlatego że Pakt monachijski oznaczał tylko zgodę społeczności międzynarodowej, to znaczy Wielkiej Brytanii i Francji, które były gwarantkami porządku politycznego wersalskiego, na zajęcie przez Niemcy Czechosłowacji. To się wszystko odbywało jeszcze, w każdym razie Hitler stwarzał takie wrażenie, że to wszystko odbywa się w ramach porządku wersalskiego, ponieważ zabiegał o zgodę Wielkiej Brytanii i Francji, które były gwarantkami tego porządku. Także jeszcze to nie otwierało drogi do II wojny światowej, natomiast tę drogę otworzył inny pakt, inne porozumienie, mianowicie pakt Ribbentrop- Mołotow 23 sierpnia 1939 roku. Dlaczego on otworzył drogę? Treścią paktu Ribbentrop- Mołotow był podział Europy na strefę wpływów sowieckich i strefę wpływów niemieckich. I w odróżnieniu od paktu monachijskiego nie było zgody Wielkiej Brytanii i Francji na tę zmianę. W ogóle te dwa państwa nie były konsultowane. No i to je postawiło przed koniecznością podjęcia decyzji, co w tej sytuacji mają robić. Czy przyjąć ten pakt Ribbentrop- Mołotow do wiadomości, ale to by oznaczało zgodę na rezygnację ze statusu mocarstwowego. No bo jeżeli można dzielić Europę na strefy wpływów bez pytania Wielkiej Brytanii i Francji, to znaczy, że one już utraciły status mocarstwowy, że teraz status mocarstwowy uzyskał kto inny, ten, kto Europę dzieli. Czy też bronić swojego mocarstwowego statusu siłą.
I Wielka Brytania i Francja zdecydowały się bronić swojego mocarstwowego statusu siłą. No i to była przyczyna wojny. Tym łatwiej im przyszło zdecydowanie się na siłową obronę, że zgłosił się ochotnik, który zadeklarował chęć obrony tego mocarstwowego statusu Wielkiej Brytanii i Francji nawet za cenę własnego istnienia. Tym ochotnikiem była Polska. No i została za to straszliwie ukarana. Została za to straszliwie ukarana. Więc dlaczego Putin to robi? W końcu nie sądzę, żeby on sobie nie zdawał z tego sprawy, co on mówi. Ale to w takim razie dlaczego to robi? Ja chociaż zdaję sobie sprawę. Dlatego, że w ten sposób przyłącza Rosję do skoordynowanych polityk historycznych niemieckiej i żydowskiej. Co jest celem niemieckiej polityki historycznej? Ano, stopniowe zdejmowanie z Niemiec odpowiedzialności za II wojnę światową. Celem żydowskiej polityki historycznej jest zagwarantowanie środowiskom żydowskim i Izraelowi możliwości materialnego eksploatowania Holokaustu. No i ponieważ Niemcy chcą zdejmować odpowiedzialność z siebie i zadeklarowały, że nie będą już żadnych takich suplik odszkodowawczych przyjmować, no to celem żydowskiej polityki historycznej jest przenoszenie tej odpowiedzialności na winowajcę zastępczego, na którego została wytypowana Polska. No i w tym momencie przyłączenie Rosji do tej skoordynowanych tych dwóch polityk historycznych wzmacnia tę narrację, jak to się mówi teraz uczenie, czyli te opowieści. Dlaczego Rosja? Ano dlatego, że jeżeli przyczyną II wojny światowej ma być pakt monachijski, no to w cień odchodzi pakt Ribbentrop- Mołotow. I w związku z tym Rosja, że tak powiem, wraca do stanu pierwotnej niewinności. Co się rzeczywiście zgadza z intencjami rosyjskimi, bo gdyby tak nie było, no to trzeba by było powiedzieć o 17 września, o wojnie zimowej 1939 roku z Finlandią, co by zakłócało opowieści, że Armia Czerwona spełniała wyłącznie misję wyzwolicielską. No jak to <laughs> wyzwolicielską? To nawet naiwni Amerykanie by to chyba raczej nie chcieli w to uwierzyć. Natomiast jeżeli się o tym wszystkim zapomni, no to wtedy rzeczywiście i taka jest tutaj koordynacja między żydowską polityką historyczną i rosyjską, czego wyrazem była Ostatnio podczas tej uroczystości w Jad Waszem w Jerozolimie było nie tylko przemówienie prezydenta Putina, ale również odsłonięcie w obecności premiera Netanjahu pomnika blokady, upamiętniającego ofiary blokady Leningradu. I jaka deklaracja towarzyszyła temu osłonięciu pomnika? Ano taka, że Holokaust i blokada Leningradu to są wydarzenia takie martyrologiczne, z którymi niczego nie można porównać. Co to znaczy? Z punktu widzenia rosyjskiego to jest, no z punktu widzenia żydowskiego to jest oczywista oczywistość, dlatego że istotnym elementem, czy najważniejszym dogmatem religii Holokaustu jest to, że Holokaust, czyli masakra Żydów w czasie II wojny światowej, była wydarzeniem bez precedensu. No to nieprawda, że była wydarzeniem bez precedensu. Precedensów było bardzo wiele i to po stronie rosyjskiej, bo podczas blokady Leningradu rzeczywiście zginęło, zmarło z głodu i zimna i tak około 2 milionów ludzi. To dużo. Ale parę lat wcześniej, podczas kolektywizacji w Związku Sowieckim, zmarło, to znaczy zostało zamordowanych albo zmarło około 11 milionów chłopów. Około 11 milionów Żydów nawet tyle chyba nie ma na świecie. A tutaj nie z jakich przyczyn naturalnych, tylko ze sztucznie wywołanej katastrofy humanitarnej zmarło co najmniej 11 milionów chłopów, tak przynajmniej Sołżenicyn podaje w archipelagu Gułag. No a ilu zostało pozbawionych środków do życia, stało się niewolnikami, chociaż przeżyli, ale no już nigdy nie wrócili do swojego poprzedniego statusu. Od tego już się nigdy nie dowiemy. I myślę, że z takim przytupem organizowane te obchody, które były wczoraj w Jerozolimie, a będą w poniedziałek druga część tutaj w Polsce, niestety służą zarówno żydowskiej polityce historycznej, jak i rosyjskiej polityce historycznej, natomiast polskiej nie. Może to zabrzmi tak, bo tutaj pan się spodziewał, że powiem coś śmiesznego, no to tak na pograniczu ryzyka powiem, że trawestując oczywiście powiedzenie takiego już dzisiaj trochę zapomnianego poety Józefa Ozgi Michalskiego, który w 1967 roku tam podobnie powiedział, ja powiem, trawestując jego ówczesną deklarację, że w dymach bijących z krematoriów Wszyscy chcą uwędzić swoje polityczne półgęski. I no, to rzeczywiście tak jest i tak było właśnie w Jerozolimie i tak będzie w poniedziałek w Polsce. Polska oczywiście z tego żadnych korzyści nie będzie miała, bo tu rosyjskie korzyści, no to przedstawiłem, że one służą do tego, żeby świat zapomniał. Zapomniał o zbrodniach komunizmu, bolszewizmu. A przecież były to zbrodnie znacznie, powiedziałbym, ilościowo, liczebnie przeważające wszelkie ekscesy III Rzeszy. Wszelkie. Sołżenicyn i inni historycy oceniają, że komunizm doprowadził do śmierci co najmniej 100 milionów ludzi. 100 milionów ludzi to jest ponad, znaczy dwa razy więcej niż zginęło w czasie całej II wojny światowej. To jest około prawie dwa razy więcej. Więc widać wyraźnie, jaki interes ma Rosja, a prezydent Putin w szczególności, dlatego że on kilkakrotnie wyrażał ubolewanie z powodu likwidacji Związku Radzieckiego. Także no, nie może wyrażać ubolewania z powodu likwidacji Związku Radzieckiego <coughs> i przypominać zbrodniczy charakter tego państwa. To jest jasne. A z kolei to bardzo odpowiada stronie żydowskiej, która, jak powiadam, chce <coughs> narzucić światu opinię, że Holokaust był wydarzeniem bez precedensu w historii świata, co jest oczywistą nieprawdą, no ale jak to inny wybitny działacz socjalistyczny Józef Goebbels mówił, że jak się jakieś kłamstwo powtarza dostatecznie długo, no to w końcu się wszyscy do niego przyzwyczajają i ono pełni funkcję prawdy. Więc taką sytuację mamy, jeśli chodzi o to.